Dzisiaj o cenach Bitcoina, krypto i Ethereum. Drogie panie i panowie, to ważna aktualizacja dla Bitcoina, Ethereum i w zasadzie całej przestrzeni kryptowalut. Ostatnio widzieliśmy szalony spadek i oczywiście ludzie wariowali. Chcę wam dokładnie powiedzieć, jak gram w tej sytuacji, czego się spodziewam w najbliższym czasie, co robię z moimi, myślę, trzydziestoma pięcioma milionami dolarów amerykańskich w transakcjach. Pokażę to wam jak zawsze przejrzyście i dokładnie powiem, jaki jest mój plan działania. Przejdźmy od razu do rzeczy. Chcę to utrzymać bardzo krótko, więc kliknijcie przycisk lubię to i przejdźmy od razu do wideo. Udostępnijcie wideo swoim znajomym i co bardzo ważne, musicie być subskrybentami. W przeciwnym razie przegapicie niektóre z tych aktualizacji, a wtedy YouTube decyduje, które z nich wam poleca. Nie wiem, czy widziałeś, że wczoraj opublikowałem podczas tego szalonego spadku do czterech tysięcy czterystu dolarów amerykańskich za Ethereum, że ten spadek może się skończyć, gdyż osiągnęliśmy punkt kontroli. Cóż, jednym z powodów, dla których nie panikuję, jednym z powodów, dla których nie realizuję zysków, ani nie minimalizuję strat czy cokolwiek, to to, co możesz tutaj zobaczyć. Moja transakcja na Solanie, osiemset tysięcy dolarów, nadal otwarta. Transakcja na E N A, sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, nadal otwarta. Duża transakcja Bitcoin na trzynaście milionów dwieście tysięcy dolarów amerykańskich, tak? Była wcześniej wyższa, ale tak, nadal jest otwarta. Krótkoterminowa transakcja Ethereum, którą otworzyłem po poście na Twitterze, otwarta również przy zaledwie pięćdziesięciu tysiącach dolarów, sześćdziesiąt tysięcy dolarów zysku. Transakcja X R P na półtora miliona dolarów amerykańskich, Tron na czterysta dwadzieścia tysięcy dolarów, a Ethereum na milion czterysta tysięcy dolarów amerykańskich. Teraz najważniejsze pytanie oczywiście, co możemy oczekiwać dla Bitcoina, dla kryptowalut w najbliższym krótkim terminie? Cóż, porozmawiajmy o tym, przejdźmy od razu do tego, do wykresów i zobaczmy, co one nam mówią. Cóż, drogie panie i panowie, dzisiaj chcę skupić się trochę na Bitcoinie, ponieważ po tym spadku możemy zobaczyć coś w rodzaju potencjalnej formacji D N A. I to jeszcze nie jest w żaden sposób potwierdzone, albo może jest blisko potwierdzenia, ale nie jest potwierdzone. To, czego potrzebujemy, to zamknięcie powyżej stu dwunastu tysięcy dolarów amerykańskich. Widzimy jednak, że spadamy już od dłuższego czasu. Wiele osób zostało zlikwidowanych. Abyśmy mogli powiedzieć, dobrze, być może się tutaj odwracamy, musimy zamknąć się powyżej tej linii szyi W. Dla Ethereum, jeśli się temu przyjrzymy, widać również pewne odbicie, ale naprawdę się zmaga. Pozwólcie, że szybko przejdę do świec dziennych, aby być teraz ekstremalnie optymistycznym. Ale czego nie powinniśmy zapominać, to fakt, że wciąż jesteśmy poza tym dużym czteroletnim wzorcem dla Ethereum, prawda?
Jak dotąd nie ma jeszcze powodu, by być pesymistycznym i dlatego pozostaję w tych, w tych transakcjach. To jest w zasadzie moja cała wiadomość na dziś. Tak, powinniśmy być ostrożni. Może nie powinniśmy teraz wchodzić w pozycję z, z dźwignią sto razy, ale na pewno nie powinniśmy panikować i krzyczeć, że hossa się skończyła, jak wszyscy teraz to robią. Myślę, że to się wkrótce skończy, ale niekoniecznie teraz, tylko z powodu tego spadku. To jest moja wiadomość dla Was na dziś. I oczywiście mam jeszcze jedną wiadomość. Opublikowałem ją na Twitterze, to tylko szybka myśl do przemyślenia. Możecie zrobić zrzut ekranu. Uch, czy zarabiacie pieniądze, czy nie, czy jesteście bogaci, czy biedni, na końcu to naprawdę nie ma znaczenia, prawda? Drodzy panie i panowie, bardzo dziękuję za oglądanie i zobaczymy się wkrótce przy następnym razie.
Tak.
O krypto. Jak zawsze.